Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj piątek, dwudziestego trzeciego lutego. Posłuchajcie fragmentu z księgi proroka Ezechiela. To mówi Pan Bóg. Jeśli by występny porzucił wszystkie swoje grzechy, które popełniał, a strzegł wszystkich moich ustaw i postępowałby według prawa i sprawiedliwości, żyć będzie, a nie umrze. Nie będą mu poczytane wszystkie grzechy, jakie popełnił, lecz będzie żył dzięki sprawiedliwości, z jaką postępował. Czyż ma mi zależeć na śmierci występnego, mówi Pan Bóg, a nie raczej na tym, by się nawrócił i żył? A gdyby sprawiedliwy odstąpił od swego, od swej sprawiedliwości i popełniał zło, naśladując wszystkie obrzydliwości, którym się oddaje występny, czy taki będzie żył? Żaden z wykonanych czynów sprawiedliwych nie będzie mu poczytany, ale umrze z powodu nieprawości, której się dopuszczał i grzechu, który popełnił. Wy mówicie, sposób postępowania Pana nie jest słuszny. Słuchaj jednakże domu Izraela, czy mój sposób postępowania jest niesłuszny, czy raczej wasze postępowanie jest przewrotne? Jeśli sprawiedliwy odstąpił od sprawiedliwości, dopuszczał się grzechu i umarł, to umarł z powodu grzechów, które popełnił. A jeśli bezbożny odstąpi od bezbożności, której się oddawał i postępuje według prawa i sprawiedliwości, to zachowa duszę swoją przy życiu. Zastanowił się i odstąpił od wszystkich swoich grzechów, które popełnił i dlatego na pewno żyć będzie, a nie umrze. Zależy mi na tobie, słyszymy dzisiaj w czytaniu z księgi proroka Ezechiela. Zależy mi na twoim życiu, a nie na twojej śmierci. Zależy mi na twoim wzroście, a nie na twoim upokorzeniu. Zależy mi właśnie na twoim nawróceniu. To są ważne słowa, które musisz dzisiaj usłyszeć. Bogu zależy na mnie. Bogu zależy na moim życiu. Bogu zależy na tym, abym żył, żeby grzech mnie nie zabijał. To jest przesłanie tego dzisiejszego fragmentu. Bogu naprawdę na każdym z nas zależy. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.